Ale teraz zmienimy temat, bo ten człowiek, który odpowiada za sprzedaż części rafinerii w Gdańsku, który zdaniem śledczych miał narazić na wielomiliardowe straty Skarb Państwa, ma problem. Bo dziś w sprawie Daniela Obajtka rusza procedura uchylenia mu immunitetu. Paweł Łukasik o tym więcej opowie. Pawle, jak to ma wyglądać i ile potrwać?
No jeśli chodzi o samo poniedziałkowe rozpoczęcie tej procedury, to wydaje się formalnością i skierowaniem po prostu sprawy do jednej z komisji, Komisji Prawnej Parlamentu Europejskiego, która przez najbliższe, no właśnie, tygodnie najprawdopodobniej będzie się tą sprawą zajmować. Być może wysłuchując, a wiele na to wskazuje także samego Daniela Obajtka, być może jeszcze występując o inne dodatkowe dokumenty, choć one są już w tym, co prokuratura przedstawiła w wniosku o uchylenie immunitetu. A sprawa dotyczy 2021 roku, kiedy to Orlen podpisywał umowy z jedną z firm detektywistycznych, dwie umowy, które zdaniem prokuratury są wychodzącymi poza takie zwykłe umowy, które dotyczą ochrony firmy przed różnymi niebezpieczeństwami, czy tymi fizycznymi, czy tymi związanymi z walką konkurencyjną, że mowa jest o bardziej bezpieczeństwie samego prezesa i jego majątku niż firmy. Oczywiście Daniel Obajtek temu zaprzecza, mówi, że chodzi tu tylko i wyłącznie o bezpieczeństwo, chodziło w tych umowach o bezpieczeństwo firmy, ale prokuratura mówi o tym, że z kolei także inwigilowani mieli być politycy ówczesnej opozycji na podstawie tych umów. Właśnie czemu też Daniel Obajtek zaprzecza. To wszystko będzie oczywiście okazja, aby ewentualnie wyjaśnić, jeśli ta procedura dzisiaj uruchomiona zostanie przeprowadzona. Być może do maja ten proces nawet może trwać. Może być może skończyć się nieco wcześniej, no ale nie są to sprawy, które będą się działy z pewnością z dnia na dzień. No a potem ewentualnie, jeśli ten immunitet, co wiele na to wskazuje, zostanie uchylony w Parlamencie Europejskim, no to wówczas ewentualnie prokuratura będzie mogła przedstawić się wówczas zarzuty. Być może sprawa trafi do sądu, no i wtedy te miejsce i czas na wyjaśnienia dotyczące także tych spraw związanych z wynajęciem firm detektywistycznych do ochrony Orlenu lub też jego prezesa i jego majątku, jak twierdzi prokuratura, będzie wyjaśnione.